No ale coś powiedz, tak?
Co?
Coś powiedz, tak?
Tu w tym miejscu będą nerwobóle i polska wersja jedli, będą jedząc. W ogóle to jest kora na koncert i zaraz przed koncertem tu będą jedli szaszłyki, krzaki na apetyt, a potem gołąbki.
A później gołąbki. O.
Sylwia zamówiła gołąbki, będą gołąbki.
<laughs> Jak to zrobi?
No.
<laughs>
Pomidory rosną na sos. Nie ma lipę, kolega jest. Arbeiten.
Szoruj, szoruj.
Zaraz ci wyszoruję, tak.
Schneller, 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 zu langsam, zu langsam. Nie! <laughs> Torbielcu, ty.
Tutaj będą nerwobóle z nami jadły i polska wersja. Chinol, Marcin, no i Adam. I Sylwia.
A my to co?
Wy będziecie gotować.
<laughs> Ty tu małpo wredna, ty.
Wy będziecie gotować, my będziemy smażyć. Jedno i drugie idziemy sobie.
A dacie spróbować chociaż?
Co?
Dacie chociaż spróbować?
Co ci to spróbować?
No gołąbka czy cokolwiek.
Maku ci mogę dać spróbować.
Sam se próbuj.
29 Klub Bravo, zapraszamy. To jest, nie ma lipy, no, nie ma lipy. Po prostu to mamy dwie kucharki.
Nie ma lipen kolega, nie?
Godzinę już robią kopytka. Więc myślę, że z gołąbkami się wyrobimy. Do maja.
Jemne. Menda społeczna.
Dawaj. Ten. No już mi się nie chce robić, kurwa, jak mnie nagrywasz, już mi się odechciało. Daj.